Cześć! Przed Wami kolejny odcinek Ras Age of Sigmar, serii, w której opisuję rasy zamieszkujące uniwersum ośmiu krain. Ostatnio poruszałem temat Gargantów, rasy, która jest personifikacją siły, destrukcji i zniszczenia. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnej, po wyznawcach Khorna, nie tyle co rasie zamieszkującej krainy, a o szeroko pojętej grupie śmiertelników czczących istotę zwącą się architektem losu, czyli boga chaosu Tzeentcha. Zmieniający drogi, pan fortuny, wielki konspirator czy też pan zmian to tylko niektóre z imion tego przerażającego bytu. To brat Khorna, Nurgla i Slaanesha i częsty sojusznik wielkiego rogatego szczura. Mówi się, że jest bezwzględnym mistrzem sztuk magicznych i tajemniczych oraz ojcem oszustwa. Zarówno demony, jak i śmiertelnicy wyznający Tzeentcha działają albo w wielkim sekrecie, albo w otwartych bandach w jednym celu, by spełniać nieustannie zmieniające się plany swojego pana. Tzeentch woli spełniać swoje cele za pomocą oszustwa i magii niż w otwartych wojnach. Wśród swoich wyznawców ceni sobie o wiele bardziej spryt, manipulację i intelekt niż siłę i brutalność. Wielki konspirator swoją niesamowicie skomplikowaną sieć intryg rozciąga na wszystkie z krain, szczególnie upodobując sobie infiltrowanie cywilizacji Panteonu Sigmara. W przeciwieństwie do Khorna i Nurgla, którzy pragną zniszczyć krainy za pomocą podboju, Tzeentch gra w znacznie dłuższą grę. Pan Zmian jest w pełni świadomy tego, że subtelność, złożoność i mechanizmy cywilizacji porządku mają potencjał, by stać się wsparciem dla Tzeentcha. Dlatego od lat nasyła na miasta Sigmara swoich zmiennokształtnych agentów, by zakładali w nich sekretne kulty i stowarzyszenia. Wielokrotnie w historii ośmiu krain pojawiały się przypadki całych miast jawnie buntujących się przeciwko Sigmarowi dzięki knowaniom tamtejszych akolitów Tzeentcha. Wielu śmiertelników wyznających Pana Zmian to czarodzieje i czarnoksiężnicy, zazwyczaj ci najambitniejsi i pragnący potęgi. Również naukowcy i uczeni, którzy mają w sobie ciekawość wiedzy tajemnej, są często przyciągani przez sekrety, jakie może przed nimi odkryć wiara w Tzeentcha.
Te tajemne stowarzyszenia i sekty, zwane ogólnie kultami arkanistów, rozsiane są niemal we wszystkich miastach ośmiu krain. Dowodzą nimi magistrzy, najpotężniejsi z śmiertelnych wyznawców Tzeentcha. Magistrzy to czarnoksiężnicy o niesamowitych mocach, działający niczym pająki budujące sieć swoich stowarzyszeń głęboko w ukryciu przed inkwizycją z zakonu Azyru i innymi siłami ścigającymi użytkowników czarnej magii. Największe z kultów mogą posiadać w swoich szeregach więcej niż jednego magistra. Każdy z nich w jakiś sposób pobłogosławiony jest przez swojego pana dziwacznymi mutacjami wzmacniającymi ich talenty magiczne. Często magistrzy przybierają dziwaczne, rozdmuchane tytuły, takie jak Strażnik Iluzji czy Wielki Wezyr Zmiany. Chociaż każdy z nich pragnie rządzić samemu, to często oni i prowadzone przez nich stowarzyszenia są tylko pionkami w większej grze demonów Tzeentcha. Najwierniejsi z magistrów mogą dostąpić zaszczytu przemiany w księcia demonów. Ale o demonach porozmawiamy sobie przy innej okazji. Wykonawcami woli magistrów w kultach i sektach są potężni lordowie chaosu, zwani mistrzami losu. Nasyceni energiami zdolnymi zmieniać rzeczywistość wokół nich, są w stanie wpływać na prawa odpowiedzialne za rzeczywistość i często uczestniczą w bitwach, jeżdżąc na dyskach Tzeentcha, przerażających demonach służących im za wierzchowce. By osiągnąć status mistrza losu, aspirujący do tego tytułu kultysta nie tylko musi okazywać bezwzględną wiarę i oddanie Tzeentchowi, ale również wykazać się sprytem i intelektem, który zwróci uwagę pana zmian. Musi okazać się zdolny do prowadzenia skrytych partyzanckich wojen i ataków, które nie zwrócą na siebie uwagi, w przeciwieństwie do mniej subtelnych działań wyznawców braci Tzeentcha. Gdy okaże się godny do aspirowania do tytułu mistrza losu, kultysta musi przejść 9 prób losu. Test, który kończy się śmiertelnie dla większości kandydatów. 9 prób losu to test, którego przejście wymaga niesamowitych pokładów szczęścia i intuicji przekraczającej wszelkie oczekiwania. Kandydat ma przed sobą takie atrakcje jak uniknięcie ciosu ostrzem pędzącego z prędkością przewyższającą możliwości ludzkiej reakcji, czy też odnalezienie wśród swoich sojuszników zdrajcy, zanim ten się ujawni i wbije mu nóż w plecy. Ci z kultystów, którzy przejdą te śmiercionośne testy, zostają obdarowani potężnymi artefaktami: płonącą glejwią, duszą splecioną tarczą, zbroją chaosu oraz służącemu im dyskowi Tzeentcha.
Czasami czarnoksiężnik, który próbuje osiągnąć status mistrza losu, w trakcie prób może utracić kontrolę nad swoją magią, dowiedzieć się o jeden sekret za dużo i paść ofiarą klątwy Trechleta, stając się jednym z Curselingów. Ta klątwa powoduje, że sekrety, które trzymali w sobie adepci mrocznych sztuk, formują dziwaczny, inteligentny nowotwór zwany Trechletem. Te demoniczne duchy wyrastają na ich ciałach niczym pasożyty i szeptają im do ucha nieustannie porady dotyczące zakazanej wiedzy oraz jeszcze bardziej sekretne tajemnice. Curslingi są traktowane z podziwem wśród tajemnych kultów Tzeentcha. Często bowiem pełnią rolę poruczników w tych organizacjach. Ich potężne budowy ciała połączone z niesamowitym talentem do wykrywania kłamstw, który otrzymują od swojego pasożytniczego demona, powodują, że to właśnie Curslingi są odpowiedzialne za decyzję, czy jakiś aspirujący kultysta jest gotowy do tego, by dołączyć do ich organizacji. Ci, których Curslingi uznają za godnych dołączenia do kultu, zostają jednymi z kajryckich akolitów, najliczniejszych z ludzkich sług Pana Zmian. Każdy z kandydatów, by dołączyć, musiał dokonać strasznych poświęceń i żeby stać się częścią kultu, całymi dekadami poszukiwali wiedzy i tajemnic, które pozwolą im przejść kajrycki test dziewięciu, który zadecyduje, czy są godni dołączyć do danej organizacji. Wędrują pośród innych śmiertelników w miastach Sigmara, nie zwracając zbytnio na siebie uwagi. Bowiem to właśnie wśród mieszkańców cywilizacji Panteonu kulty Pana Zmian werbują największe ilości nowych akolitów. Kajryci pochodzą z przeróżnych plemion, państw i wiosek. Na początek, gdy jeszcze są zwykłymi śmiertelnikami, przeważnie są kuszeni tajemniczymi głosami wzywającymi ich do poszukiwania sekretnej wiedzy oraz zakazanych tajemnic. Kulty nie poganiają ich i dają kandydatom całe dekady na wykazanie się. Najlepsi z nich, ci, którzy przy tej mrocznej ścieżce poświęcili całe swoje jestestwo, ostatecznie zapraszani są do podjęcia kajryckich testów dziewięciu. Te testy same w sobie różnią się w zależności od konkretnych kultów je organizujących, ale mają wspólny mianownik. Tylko ci z kandydatów, którzy są w stanie przejść przez spaczo ogień, zostają mianowani tytułem kajryckich akolitów.
Tuż po przejściu testów 9 nowi akolici szybko odkrywają, że za pomocą nowo nabytych darów są w stanie przeobrazić swoją cielesną formę w obraz idealnie zbudowanego człowieka, która przydaje im się w otwartych walkach, oraz powracać do swoich oryginalnych form, które zezwalają im na to, że są w stanie przenikać struktury społeczeństw cywilizacji porządku i organizować nowych członków w sekrecie przed władzami danego miasta czy też państwa. Wśród śmiertelników wyznających Tzeentcha na szczególne wyróżnienie też zasługują zwierzoludzie o ptasich twarzach, znani jako cangory. Pokryte przerażającymi totemami i uzbrojone w broń ze stali i kryształu, często te ptasie bestie ściśle współpracują na rzecz swojego pana z innymi śmiertelnikami wyznającymi Tzeentcha. Pochodzenie tych zwierzoludzi nie jest jednoznaczne. Niektórzy z nich są gorami skorumpowanymi przez magię zmian na tyle, że przybrali przerażające ptasie formy. O gorach opowiadam więcej w odcinku ras Age of Sigmar poświęconemu bestiom chaosu. Inne z kolei cangory to z pochodzenia ludzie przemienieni pod wpływem przerażających rytuałów kultów. Niezależnie jednak od pochodzenia, w kultach i stowarzyszeniach zawsze uznaje się, że Cangor dostąpił jednego z najwyższych błogosławieństw Tzeentcha, osiągając swoją ptasią formę. Ich zmienione pod wpływem tych rytuałów umysły często obsesyjnie zajmują się poszukiwaniem miejsc skrywających magiczną wiedzę. Całymi kohortami i bandami ci zwierzoludzie starają się zagarnąć jak największą liczbę sekretów i tajemnych zaklęć, by potem przepisywać je na swoje skóry oraz zerwane skóry swoich wrogów. W przeciwieństwie do kairickich akolitów, starających się w sekrecie budować całe biblioteki poświęcone zakazanej magii, cangory wolą napadać takie miejscówki i wykradać z nich wszystko to, co instynkt każe im zagarnąć na własne potrzeby ku chwale Pana Zmian. I tak właśnie mniej więcej wyglądają kulty Tzeentcha porozsiewane po wszystkich krainach. No, nie licząc Azyru, krainy niebios, gdyż tam Sigmar oraz jego słudzy wyjątkowo dbają o to, by żaden z tajemnych kultów Tzeentcha nie zalęgł się w murach tamtejszych miast. Największe skupisko kultystów Tzeentcha znajduje się w Hamonie, krainie metalu, z dość oczywistych względów, ponieważ jest to ulubione miejsce Pana Zmian we wszystkich 8 krainach. Ale kulty i stowarzyszenia podległe tym, którzy czczą Pana Zmian, są absolutnie rozsiane w każdych, nawet najbardziej nieoczywistych miejscach w uniwersum Age of Sigmar. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że materiał o akolitach Tzeentcha Wam się podobał i do usłyszenia następnym razem. Na dzisiaj to tyle. Dzięki i cześć.